No dobra, to jeszcze jeden
Namówił.
Namówił.
pojedynek.
No chodź tutaj, guzik, przestań skakać.
La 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 la.
Ogarnij się troszeczkę. No, no.
Ej, czemu jestem... Nie byłem w teamie?
Eybi, przestań tak mówić
Taki?
O nie!
wszystkim. Wiesz co, Eybi?
No, co tam, Mangetsu?
Przestań. No ale ja widzę, co ty tam robiłeś.
Boże, najprostsza konkurencja.
Co narobiłem?
No widziałem, no. Przestań. Nie rób tak już.
No, no przepraszam, dobrze, już nie będę Mangetsu.
Oho.
Mogliby jakieś inne mapy dodać, co nie?
No nie, no znowu dostaliśmy jakiegoś żółwia.
<laughs>
A mogliby inne mapy dodać do tego, co nie? Ej, dźwignia!
Mogliby, no.
Dobra, idę, idę, idę.
Dawajcie, przejmujcie, przejmujcie.
Przełącz to szybko. Na ładnie.
Już, już, staj.
Kurde.
O kurde, guzik kliknął.
Chodź tam, Mangetsu,
<laughs>
<laughs> Haha, dobra.
dobrze, dobrze, dobrze.
Ajajaj!
Ej, co jest?
O, dobrze, dobrze.
Ej, co za skam?
Ajajaj, kurwa. A nie, dobrze jest, dobrze, dobrze.
Dobra, Bladii. Ajaj, niedobrze.
Dobra, dobra, S, S, S.
No niedobrze.
Guzik, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Wygraliśmy środek, kurwa!
No idź stąd!
Dobra, zajebiście, oni ze sobą biegają. Wszyscy ze sobą biegają.
Nie, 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 jest G, jest G, jest G.
Dobra, Bladii, przejmuj środek.
Elegancko.
Dobra.
O!
Nie mogę.
Kurde.
<laughs>
A!
O nie, spadłem!
Też spadłem.
Przesuń dźwignię, przesuń dźwignię, Nexe.
Nie.
Dawaj, Bladii, dawaj, lecisz, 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 lecisz. Zajebiście, zajebiście.
Kurwa.
Dobra, ojej, oj. Przejmuj, przejmuj.
Nie!
Kurwa.
Dobra, jest git, jest git, mamy więcej, mamy więcej, mamy
Shit.
Dobra, mamy więcej?
więcej.
No to git, przynajmniej tyle.
Déjà vu, die 50 times!
Tylko że kurde, problem jest taki, że no, żółw jest zbyt wolny, kurde.
No i tak nam to nic nie da, żółw jest jak debil biega.
No dał nam żółwia, mogłoby chociaż tygrysa dać, kurwa, który byłby szybszy.
No.
<laughs>
Dobrze.
O nie, bez sensu, no! Kto to zrobił?
Ziomkowi się tygrys zamarzył.
Ja zrobiłem, bo Bladii tam szedł.
Dobrze.
Ta, ale ja chciałem mu zabrać, co nie?
No mogli chociaż tygrysa dać.
Dobra, mamy więcej.
Zaraz rzuciłem Nexe, teraz możesz wchodzić, Bladii.
Zaraz
Ja pierdolę,
Ajaj, mają
już wchodzę.
wywaliłem się.
środek. No nie, guzik.
Nie!
Dawaj, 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 dawaj.
Ej, przegrywamy, no!
Dobra, rzuciłem guzika, dawaj.
Dobra, przełom dźwignię.
Dobra, zajebiście!
Dobrze, ładnie wyszła z tą dźwignią.
Yeah, mamy wszystko.
Ej, oni mają w chuj więcej, jak to?
Ładnie.
No widzę właśnie, że coś tutaj idzie nie tak.
O kurwa,
Kurwa, mają środek, no.
Dobra, zajebiście.
zrzuciło mnie ten, świat ten.
Idźcie środek, idź, idź mangi środek.
Szybko, dźwignia!
Dobra, idę.
No to koniec.
Ja już nie idę tam, guzik tam jest.
Dźwignia? O kurde, to za późno. No żółw sobie przeszedł obok, jak gdyby nigdy nic.
Dobra, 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 dobra.
Ajaj. Ajajaj!
Nie!
Chyba...
Nie!
Niestety.
Jest!
W ostatnie
W ostatniej chwili.
Ajajaj.
punkty, bardzo blisko
Tak,
Niestety, nie
było.
tak, tak!
dało rady.
Mega blisko było.
Nie dał rady z tym żółwiem jebanym, no.
Jo pierdziu.
Nie wiem czemu daje, nie rozumiem czemu daje teamowe, to jest totalnie, napisz do twórców, że jest rąbali gra. Musisz to wyjaśnić im.
<laughs> Zepsuliście
Ten,
O, o.
grę, wyście ogarnijcie.
panie Eybi, wyjaśnij do nich, powiedz co to kurwa ma być, tak do nich napisz. No, że grasz 5 osób i to cię, o, dobra, Nagetsu, pamiętaj.
<laughs>
Pamiętasz zasady, pamiętasz? Kolor?
<laughs> Tym do 3 razy sztuka,
Na ten stajesz. No.
Tym razem ci się uda, tym razem ci się uda.
pamiętam, teraz to wygram. Teraz was porobię. To są te kulki, te kapsułki, takie Pokemony.
Tak, dokładnie.
Ta, ta. No
To za 5 zł
Jak w
to ci
możesz przekręcić.
lotto.
losuję ci gumę kulkę.
Jak w lotto.
Ale adrenalina to była.
<laughs> O, jest, oj, oj, oj.
<laughs> Adrenalina, no.
Cwaniaczki.
Ej, ogarnijcie się tam troszeczkę.
Ej, ej, ej! A!
Eo!
Dobra, to trzeba na spokojnie to rozegrać.
Sam jak palec albo ktoś.
Nie ma co się denerwować. Nie tylko byście bili wszystkich.
Sam pośrodku świata.
O chuj. Kurde.
Dookoła 1000 spraw.
Nie ma.
Ej,
Guzik!
<laughs> Co za debile!
Karma, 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 karma.
Ale przecież ja nawet przez większość gry nic nie uderzyłem. I losowo dostałem bułek od kogoś.
Bladii, oj, dobrze.
Zajebali mnie.
Ale fart!
WE?
Mi się czasami mylą, co nie? To jest takie mylące.
Nie!
No.
<laughs> Jaka małka?
No i prawie, prawie.
Kurde. W najfajniejszym trybie odpadłem, nie no.
A!
Ja już mylą mi się kolory i czego koloru nie ma?
Onomatopeje.
Ej, no ale miesza to we łbie, to prawda.
No miesza mega, co
No.
Wow.
nie? Masz takie... Jaki kolor? A jest coraz szybciej.
Jeszcze zmiana kolorów, nie wiadomo
No.
O kurwa, źle!
gdzie. O.
O! Został pojedynek. 1 na 1. A!
Ajajaj.
No nie wal mnie!
Oj, oj.
<laughs> Walę ci ptaka tylko.
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę, gejowe, gejowe, ała.
No.
Nie!
Giga gej.
<laughs>
I wygrałem.
Serio? Ej, ty zostałeś?
No.
Też spadłeś.
Nexe wygrał, dominację zrobił, totalną.
Total
Ale musicie
Ale też spadłeś, to nie
domination.
uważać, bo AB już tutaj robi comeback.
fair.
Poskoczyłem szybciej.
No ta.
<laughs> Comeback
Comeback.
To już nie moja gra, nie moja gra.
AB'ego. <laughs>
No, kanoniczna wyspa, o.
Kanoniczna wyspa.
O nie, Canon Iceland.
Kanoniczna wyspa. Tak, no to o, dokładnie tak.
O kurde.
Dobra, musimy uważać na Canon Icelanda.
Kurde bele.
Był ten słynny kanon barbarzyńca, to jest jego statek.
<laughs>
<laughs>
Ucieczka! Ale przyznam się, wiecie co? Mogliby trochę różnicowanie, jak nawet ten sam tryb jest, to mogliby różne mapy dawać, bo ja zauważyłem,
No, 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 no.
O, na przykład, no.
że oni, że bardzo monotonnie podeszli do tematu, że ja nawet wiesz, nawet ta sama mapa jest zawsze...
No po prostu no z czasem to się znudzi, no.
No, totalnie nie
Po prostu.
Tak.
przemyśleli tego, trzeba przyznać.
No nie przemyśleli.
No...
Przemyśl ewidentnie tutaj nie grał.
Przemyśla tu nie było, a mógł być.
No.
O kurwa, jaka agresywna ta była bomba. Guzik!
Guzik, to zawsze guzik.
<laughs> Co ja, kurwa?
O kurde, no jakie gówno!
O kurwa, nie! Uff.
O chuj, o chuj, o chuj!
Nie no, nie moja
O, jaka adrenalina.
Nie no, guzik!
gierka, nie moja gierka.
Wszystko przez ciebie, bo się zobaczyłem.
Guzik! Widziałem to, widziałem.
Ja!
Guzik jest zbyt inny.
Nie no, nawet nie wiem co tak po prostu się
Ale guzik tutaj.
Ej, ej.
dzieje.
<laughs> Mangi!
O kurde, ale strzelają.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Ej, ale leci teraz nieźle, ty!
No. Słychać strzały.
Nie!
O chuj, o chuj! Dobra, dobra, dobra. Na luzie, na luzie.
Sopranem zaraz zaśpiewam.
Na luźnej gumie jak bungee!
Nie, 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 nie!
Guzik!
Czemu ty, Mangetsu, biegniesz równo z bombą? <laughs>
Zabawki SP Wielka Frajda.
<laughs>
O nie, zostało dwóch najinteligentniejszych ptaków. Nie jest dobrze.
O chuj!
Wypchnij go!
No nie wiem, czy nazywanie guzika inteligentnym jest mądre.
Nie! Zablokowałem się i co? Gówno!
<laughs>
<laughs>
Sio, guzik, znajdź sobie własny kącik.
A, kanarek! Mój kanarek!
Guzik, przy statku widzę wino. <laughs>
Kurde no!
<laughs> Yes!
Patrzcie, a byłem na tym samym poziomie co Bladii, tylko że on był
No byłeś.
Byłeś, byłeś, ale już nie jesteś, więc to nieistotne.
trochę dalej. <laughs> Coś miałeś, a czegoś już nie masz.
Nagetsu!
O pierwsze miejsce
Ładnie.
Dobra, dobra, ale jest close.
walczę.
A AB
No.
Ja już się
Wiesz, w
jak wygra, to...
wyskilowałem w tej...
życiu wszystko się zmienia.
Ej, Eybi dalej nie ma nic!
A jak
Ale Eybi tak robi
<laughs>
wygra, to będzie
No, a później tego
specjalnie.
comeback.
O, ulubiony
nie ma.
Świetnie mi idzie.
tryb Bladeusza.
Ej, bo co tak słabo ci idzie? No co tam? Jak to, czemu nic nie mówisz? To tak cicho, o?
Nie, no ja tam dużo mówię, dużo mówię, jest super, fajnie, dobra zabawa <laughs> się liczy przecież.
Dobra, mój ulubiony tryb macie przesrane.
Ja się świetnie bawię z wami.
Dobra, wszyscy na Bladiego, wszyscy na Bladiego, wszyscy na Bladiego.
To was zgubi! Sorry, baby!
Sorry, baby.
Sorry, baby.
<laughs> Baby, baby, no.
1000 na godzinę!
Sorry,
<laughs>
Ja
baby, i chuj.
No.
pierdolę.
A, guzik, zostaw to!
Sorry, baby.
<laughs>
No ty guziku! O kurde, belka.
Marek Belka, tak, tak.
No właśnie, cały czas mi się to kojarzy, za każdym
Marek Belka.
No.
razem.
No ja cały czas mówię kurde belka.
<laughs> Ja mówię kurde Felek znowu.
Kurde, wafelek?
No, albo mówię też ocie chuj.
<laughs>
To też mówi fakt.
<laughs>
No, nie nawiązana stronę.
Faktycznie. O! O kur...
<laughs> Jaki krzyk to był rozpaczy!
<laughs> O Jezus Maria! No nie, no! Nie da się grać!
<laughs>
Ale bez sens, no.
Blisko było.
No, było dobrze, dobrze było.
Ale
O.
Ajajaj.
Nie,
czemu to się przede mną rozwaliło? No
No bo to się rozwala, gałganie, co ty nie ogarnąłeś
nie dostanę żadnego punktu w tej grze.
Blady, wydupcaj!
zasad? <laughs>
Jak zwykle, Nexe z Bladim zostają.
Śmiech tam... Śmiech tego, kurwa.
<laughs>
O kurwa!
No
Lorda
To ci się
O.
Voldemorta.
udało, no.
jest, dobrze!
Tak się śmiał, tak się śmiał.
<laughs> Ale ładnie to ci się udało, no.
Dobrze!
Uuu, ale fajnie na tym ostatnim miejscu.
Kurde. Nexe się odpalił, no.
O, co tam, baby?
Ale tu ciepło.
Jak tam buksiki?
Ale tu ciepło.
No. <laughs> Baby czeka na dobry moment, żeby wystartować, no.
<laughs>
<laughs>
Tak jest, Eybi.
A już ponad połowa gry, to myślę, że czas zacząć.
Oho! Oho, ulubiony tryb.
O, w tym zawsze jest Nexe i Bladii dobrzy, więc będzie problem.
Zawsze w tym...
Więc musicie biegać za Bladim
Spokojnie.
A wiecie, kto jest zawsze w tym dobry?
albo guzikiem.
Guzik.
Tak, guzik, guzikowi zawsze dobrze idzie, to prawda.
Tak, guzik, mówią na niego...
No właśnie, właśnie.
Guzik prawda.
Mus.
Nie no, rozjebałem się na samym starcie.
<laughs> Rozjebałeś się?
Kurde!
Na kogo się rozjebałeś?
<laughs> Na psiarni.
<laughs> No nieźle. No ty Bladeuszu!
Sorry. <laughs> Kto ptakiem wojuje, ten od ptaka ginie.
Kurwa. Śmiech Voldemorta to nie. O ty, chuju bobrze.
Kurde!
<laughs> No.
O, dzięki. <laughs> Dałeś mi.
Co dzięki? Jak ci dałem?
Kurwa, nie jest dobrze.
No dałeś mi.
O.
Co tam, Nexe?
Gówno ci dałem.
Gówno mi dałeś?
Ja pierdolę, taktykę mi podjebał, co za chuj.
<laughs> Przecież ja już to wymyśliłem, kurwa, dawno temu.
Ta, wymyśliłeś, no. Ty coś wymyśliłeś.
5 lat temu. 5 lat temu to wymyśliłem.
Ta, no, jak gwiazdki z Fortnite ma... No.
<laughs> No kurwa!
Kurwa, jebaniec Eybi mi kradnie wszystkie punkty, co nie?
<laughs> O ty Nexem, kurde, chuju. <laughs>
No nie!
Chuju.
Co to ma być?
Ja
Chuju.
No nie, no też nie trafiłem.
pierdykam, jakie złodzieje pierdolone, no.
Ajajaj. No spierdalaj!
Znajdźcie sobie własne balony!
Złodzieje pierdolone.
No taka prawda, no.
Mnie też wkurza, ale najbardziej ten Eybi wkurza ze wszystkiego zawsze, nie?
No Eybi to jest złodziej i kurwa,
Dobra, guzik wygrał.
O kurde.
no jakich mało, no co dużo gadać.
No to jest OP miejscówka, no.
<laughs>
Złodziej jakich mało.
No nie dało
S?
Guzik wygrał.
się, co nie?
Który byłem, który byłem, który byłem, który byłem?
Ja też nie wiem, który byłem.
Ja też nie wiem.
Ale guzik,
Dobra, wracamy, wracamy.
Guzik.
Ja byłem drugi chyba.
dominacja.
Wystartuję. O kurde.
To ja byłem trzeci.
Nie, no bo tam jest OP
Ja
To trzeci.
miejscówka.
pierdolę, no nie wystartuję za wcześnie jeszcze.
<laughs>
No Eybi, no bo jakbyś nie podpierdalał wszystkich balonów mi, tylko znalazł sobie własną miejscówkę, to może coś by z tego wyszło, co nie?
<laughs>
<laughs>
Ale to ciekaw
A, będę miał wszystkie miejscówki.
Unikaj serów.
jestem, jak te baloniki na więcej ludzi, jak te baloniki będą. O kurde, lasery. Ach.
Do re mi fa sol lasery.
O, lasery.
Tu, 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 tu.
Laserki, moje ulubione. Pora się wyjebać jako pierwszy.
Laserki śniadaniowe. Skaczcie, skaczcie.
Góra, góra, polska spacja.
Pula, pula, ej kurwa!
W.
No ty! O, ty prawie mnie zabiłeś, Bladeuszu.
Ty, widziałem to! To był Bladii, to był Bladii!
No bo Bladii to był.
Co? Ja bym w życiu tego nie zrobił.
No.
U was w domu, no kurwa!
Taki kurwa cichociemny.
Jak zaraz, ale żeście nie mnie, najsłabsze ogniwo, tak potraktować.
<laughs>
Co gniło?
<laughs>
<laughs> Nie
Że co?
Ej, co tu zrobić?
wierzę, ale się rozjuszyłem.
Nic.
Poczekać.
Musisz się zesrać ze strachu, to jest jedyny sposób.
Wytrzymać.
<laughs>
Musisz się zesrać ze strachu.
Wytrzymać.
Co jakiś...
Ej, co to, co to, co to?
O!
O kurwa, to jest to, dobra.
To jest tak zwany laser obrotowy, co wy nie kojarzycie?
Laser obrotowy, tak
<laughs> No.
Jak można lasera brotowego nie kojarzyć?
zwany, no.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Wow!
Ogarnijcie się.
Nie! Ajaj, za gęsto.
O!
No, Lutas, dzięki za 8 miesięcy.
Ja już będę miał punkt, ja pierdolę!
Jeszcze nie mów hop przed złamanym słońcem.
O nie! <laughs> Ale już, a i tak będę miał jeden.
No i... Dobra, Mangetsu niż guzika, bo zbyt dominację ma dużą.
Niszczę, niszczę, właśnie tutaj tryhard wieku wlatuje.
Przywal mu, przywasol!
Tutaj, aaa, no dupą mnie zepchnął, ale dupą wypiął do mnie i mnie popchnął.
Ale nie kosztem swojego życia! Aj, no popnął.
S, S.
Dobrze, że guzik absorbuje te punkty. Jestem pewny tego, że wygram.
Oj.
Co robię?
Uhu, lecimy! <laughs>
Ej.
Absorbuje, absorpcja, tak zwane pochłanianie.
Ej, dostałeś jakiś bonusowy punkt, ej, co to za punkt? Za jakiś comeback, czy
No.
Wow,
co?
Nie no, za to, że jestem wkurwiony.
ej!
<laughs>
Ej, za co się dostaje ten dodatkowy punkt? To jest ciekawe.
No za comeback, bo był ciepły, co nie?
No jak płomieniujesz, to wtedy dostajesz punkt dodatkowy.
Bo jak jesteś ciepły.
A.
No.
Patrzcie, ten tak zwany tryb światełko.
Jak mi znowu klawisze trwałe pokaże, to ja wam coś pokażę, nie?
To weź sobie to wyłącz w Windowsie.
<laughs> Co nam pokażesz?
Kto normalny to ma?
Kto trwa?
S, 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 S.
Trwa w klawiszach.
Co jest? Czemu nie mogę być w środku?
Sorry, twoja stara, nie możesz być i tyle,
<laughs> Nie wiem.
That's what he
no.
No zawsze musi być...
said.
Nie no!
A!
Jezu!
Uff, mało brakowało.
No, mało brakowało. Byście się wjebali. Wjebali i się nie bali. <laughs>
Dobra, dobra, fokus, fokus.
Kurwa! Uff! W ostatnim momencie.
Ojej, oj, prawie.
Ale farcik.
Już byś tego nie skombekował.
O, już nie, za dobrze jesteście w tym trybie.
Czemu guzik ma przewagę?
Bo jest zajebisty.
Haha.
Kurwa nie!
Nie, nie mogę!
O bogowie, ale adrenalina!
S, S, S. Ej, no co jest najgorsza miejscowa?
Guzik... To nie jest zajebista. U ciebie w domu jest najsłabiej. <laughs>
Zblokujmy guzika, zblokujmy guzika.
Co ty mówisz? Nie!
Kurwa no!
Jezu!
Co jest z tym?
No nie no.
Ja nie mogę uciekać czasami.
O chuj, o chuj, o chuj. Nie no!
Ojej.
Ja pierdolę, no!
No dużo, dużo straciłem.
Dobrze, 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 dobrze,
Za
No nie.
dobrze, dobrze.
długo mnie nie ma, za długo... Nie!
Dobrze, dobrze, wygrywam.
Ej, nie było mnie prawie w ogóle teraz.
Ojej. No i co jest? Umarłem od czegoś. Ja nie wiem od czego.
Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze.
No nie, no i spadłem na ostatnie.
Bardzo dobrze.
O, ale miejscowa, ale miejscowa, ale miejscowa.
Kurde, moją przewagę straciłem.
Nie!
Co za gówno jebane, coś mnie zabiło.
Nie, nie, ty chuju!
Nie! No szmaty!
<laughs> Frajerzy!
Chuju, chuju, guziku!
<laughs> Ale
No, ja pierdolę tę grę.
Nie!
sfrajerowali się!
Guzik, wygrywaliśmy!
Nie chcę grać.
O!
Wygrywaliśmy!
Przecież to nie była moja wina.
Na chuj ja się dałem nabrać Nexe, że zagramy w tę jeszcze jedną rundę, no.
Dobrze, dobrze,
<laughs>
Jest!
jak guzik, jak guzik, jak kurwa guzik!
Nie! Nie wierzę.
Dobra, remis był jeden chuj. Może być guzik.
<laughs>
Ej,
Ja
Teraz guzika.
patrzcie, dwa pierwsze i dwa
na drugim miejscu.
Ale fajnie, <laughs> mam punkt.
drugie, co jest?
No,
Ale
<laughs> Ej,
chodzi.
lecimy.
uważajcie na Ibsona, robi comeback. <laughs>
Ale że Bladii ma tylko 8 punktów?
No, też mnie zaskoczyło, jaki słabiak.
No ja mam, bo... No bo dominuje, no co, no, jakby znęcacie się nade mną,
Dobra, teraz
Pierdolę.
no.
ja przeciwko guzikowi, proszę.
Znowu Ice Hawk, znowu drużynówka.
Proszę, nie chcę z guzikiem być, nie chcę z guzikiem być. Na remis gram, jak jestem z guzikiem.
<laughs>
Albo żeby Bladii z Eybim, dobra, z guzikiem czy nie?
Nie.
Przeciwko.
Niedobrze, czyli Nexe albo oni.
Dobra, dobra, ruchamy tych domów, panowie, o to chodzi.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Dobrze.
No niestety.
Guzik już samobuja
Let's go, let's
No ale...
strzela.
go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Tryhard, tryhard.
Chociaż powinniśmy
Kurwa.
Oj, tak.
Eybi chyba na remis też zagrać, tak mi się wydaje.
Dobra, ja się
Nie no.
Na remis myślisz?
rozjuszyłem,
To jest nie
Tak, my powinniśmy na...
kurwa.
fair, to jest nie fair,
Ej, dawaj, odsuń się,
Hat-trick,
po co tak grać?
Eybi, odsuń się, Eybi, odsuń się!
hat-trick, hat-trick, hat-trick to minimum,
Nie!
Eybi, debilu, nie strzelaj im!
dobrze. O to chodzi, o to chodzi.
Nie, ej, dawaj, zejdźmy, zobaczymy, czy Nexus sam poradzi.
O to chodzi, o to chodzi.
Odsuń się, Eybi.
Idźcie na bramę, jak chcecie, no, no, no.
Czemu my nie mamy
Dobra, ale...
I
tego?
Dobra, my z Eybim nic nie robimy, gracie sami.
Nie idźcie na bramę, na bramę,
Aha!
<laughs> No.
jak chcecie.
Ej, a może zagrajmy na remis, bo i tak wygra Nexe albo
Ja se stoję tylko.
Nie, dobra, i to kurwa, to co ty
guzik, to po co?
<laughs>
robisz? To zagraj na bramkę, no to oni mieli, wyżółwia mieliście przynajmniej. Dobra, no, by nauczę grać.
Nie! No! Mangi, kurwa, na remis chociaż!
I to jeszcze kurwa plecami strzelił.
Bladii Eybi, bo oni i tak wygrają któryś z nich, to może na remis zrobimy to.
No ja mu
Jakoś super.
No przecież próbuję, no przecież nie gram.
powiedziałem, że na remis, ale my nawet nie
Tak?
Żaden remis, lecimy, kurwa.
pomagamy, on Nexe was samo grywa.
Ale ja nic nie robię, ja troluję.
Ej, dobra, Eybi, musimy im pomóc, dawaj, pomagamy drużynie czerwonej.
Dobra, dobra, pomagamy mu.
Co wy robicie, kurwa?
Dobra.
<laughs> Dawaj, dawaj, pomagamy drużynie czerwonej.
No tak się nie robi! Nie, no nie!
Dawaj, dawaj, szybko, Nexe gra sam.
No nie ma takiej opcji nawet.
Minuta jest.
Dobrze, dobrze.
Jest!
Mama chyba kurwa nie kocha.
Gosiak, dzięki za subskrypcję. Dawaj, pomagamy im.
Dobra, szybko, pomagam wam.
<laughs> Dobra, Eybi, na razie chill.
Walka interesów.
Eybi, na razie chill, bo pamiętaj, że musimy zremisować na końcu, więc na razie chill.
Dobra, dobra, no, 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 tak, tak.
Tak, tak, tak.
Nie.
Ale Nexe sam strzeli!
No ale spokojnie, mamy czas. Jeszcze dużo się może przez godzinę, znaczy minutę wydarzyć.
<laughs> Jak przez godzinę wyda.
<laughs>
Przez godzinę. A dawajcie, bo nie zremisujemy. Nexe to zrobi zaraz.
Nie no, zobaczymy. No mamy czas.
On jest pojebany w tym hokeju, ty.
Nie ma już czasu.
Nie.
Mamy czas, no spokojnie.
Ja! Wydupcaj!
Co on robi w
Kurwa, no ja
Mamy czas.
ogóle? Jaki pojebany on jest w
pierdolę.
O, no.
ogóle, jak go nosi.
Wściekły
<laughs>
Jaki tryhard.
ptak, ptasia grypa! Ptasia grypa!
Aj.
No co on gra?
Kurwa.
No, dobry jest te klocki.
Wścieklizna go złapała, kurwa mać. Nie aktywowała mu się po 3 latach.
Nie!
Boże, dobra, Eybi, pomagamy im, nie wiem, czy i tak to
Dobra, pomagamy.
Zasłużyłem, kurwy, zasłużyłem na
nadrobią. Pomagamy im, szybko.
Mangi troluje.
zwycięstwo!
Mangi troluje.
<laughs>
Nie!
Guzik, ty debilu!
Teraz ty trolujesz!
Nie dało się rady tego zrobić.
No i nie zremisowaliście, mówiłem remisować, bo teraz to już ciężko.
No ale guzik samobuja strzelił, no to nic się nie dało
Ja
Kolejny gol, czemu
zrobić już, co nie?
pierdolę. No nie w tę stronę,
blokuje? Strzelamy...
No.
Mangi!
Dobrze.
Dawaj, guzik.
Guzik już totalnie.
Jak ja 3 gole dałem!
Ja pierdolę.
Dobra, co tam nowy, co tam
Guzik.
Bez sensu ta gra, bez sensu.
nowy, co tam nowy?
Guzik no nie dało się, no.
Ja już to nie gram, ja to oddaję tę grę w ogóle.
<laughs>
Ale to jest bez sensu, że jest tak ważna runda i mamy drużynówkę.
<laughs>
No to proste.
No.
Tak, to jest tak ważna runda.
Ale ty nie pierdol, guzik, bo grałeś 2 na 1.
Gram sam i dostałeś pierdol.
Grałeś 2 na 1 i tylko strzeliście bramki przez to, że z Bladim pomagaliśmy wam.
Ej!
<laughs> Graliśmy 5, 4 na 1, kurwa,
Właśnie.
Nie, bo nie przeszkadzaliście Krystianowi, kurwa.
graliśmy.
Zostałeś zdominowany genetycznie, no coś ci mogę powiedzieć.
No i żyli wszyscy długo i
O.
Ja pierdolę.
szczęśliwie.
Koniec, koniec.
Koniec.